Polski.
Czyli?
No. Cała Polska, proszę bardzo ładny.
Wygrałaś! Ja chciałem tylko powiedzieć, że przez ostatnie dni nawet troszeczkę odpuściliśmy treningi, żeby przejść całe szkolenie w szpitalu psychiatrycznym, jak to się zapina, zakłada, jak się kuje. Ja mam tu nawet lek uspokajający, dlatego jeżeli by pan Jacek jakkolwiek się poczuł źle, to my z Arkiem będziemy interweniować.
Czy Jacek, nie odbierasz tego jako właśnie jakąś taką obrazę w twoim kierunku?
No, jeżeli obrazy, to nie w moim kierunku, tylko ja tym idiotom przypomnę, że miliony ludzi w Polsce chorują na depresję. I takie stygmatyzowanie.
List do chorych na depresję będzie teraz.
Tak. I ja rozumiem, że oni naśladują jeszcze większego idiotę Marcina Najmana. Marcina Najmana, który zrobił taki performansik, żarcik, pojechał.
Zrobił taki performansik, Mateusza zrobił.
Ale jeżeli mnie Wardęga o coś zapytał, to chciałbym mieć...
Nie wiem, czy słyszałeś. Nie słyszałeś, co powiedzieli teraz?
Nie, nie słyszałem.
Możesz to powtórzyć, czy boisz się, że Jacek...
Tak, że Marcin Najman zrobił taki performansik. Syna panu zrobił.
Więc
Nie uruchomisz mnie, nie uruchomisz mnie, nie uruchomisz mnie.
No nie żartuj, Mateusz, że nie zauważasz podobieństw.
Nie uruchomisz mnie, skurwielu, nie uruchomisz mnie.
Jeżeli próbują dogonić największego idiotę w Polsce, Marcina Najmana, no to ja
Ja bym się kłócił, który z was jest numer jeden.
gratuluję sukcesu w naśladownictwie, a teraz tak całkiem na poważnie, bo to miało być śmieszne. Otóż stygmatyzowanie osób chorych na wszelkie choroby psychiczne. Co zrobił ten idiota Marcin Najman? No naprawdę pojechał do jakiegoś zakładu psychiatrycznego, odrywał tam pielęgniarzy od swojej pracy. Mnie to nie boli, ale ja wiem, jak mogą się czuć osoby, które mają osoby chore psychicznie, czy też
A właśnie ciebie to powinno boleć najbardziej,
Jacek,
osoby z chorobami
mój drogi.
on pojechał, a powinieneś ty, to fakt.
depresyjnymi. Dobra. No,
Ja jeszcze tylko, jeżeli...
Ale on jest dobry w gadce, już się nie mogę doczekać, że on wejdzie do klatki, kurwa, i
słuchaj,
Z tego co wiem, to chyba nie będzie.
zobaczy, co to jest. Jak ja się nie mogę tego doczekać, ty reporterku szalony.
4 dni, 4 dni.
no więc tyle. To oczywiście nie jestem tutaj samozwańczym adwokatem tych osób, tych rodzin i tych osób, które są chore, ale uważam, że takie stygmatyzowanie jest obrazoburcze i jest obrzydliwe wprost. No jeżeli kogoś to śmieszy, no to gratuluję dowcipu. Jeżeli was to śmieszy, to nie zazdroszczę ani wam, ani waszym rodzicom. Mam nadzieję, że nie macie nikogo chorego na depresję czy na jakąkolwiek inną chorobę w rodzinie. Tyle mam do powiedzenia.
A ja tak szczerze mówiąc, to myślałem, że Arek się jakby <laughs> wszedł, bo już widzi te pielęgniarki, które będą nad nim stały, bo czeka go powtóreczka z rozrywki. No jak ostatnio po naszej walce wyjechał na noszach, 2 tygodnie był w szpitalu, więc myślałem, że to jakby pod tym kątem idzie, a tutaj mnie zaskoczył i nawet śmieszne.
Panie Wardęga, przepraszam, mam pytanie do prowadzącego, bo miało coś być powiedziane, że nie, ale że miał, jakobym czegoś nie dosłyszał, to, że coś powiedzieli.
Ja może tak, bo...
O co chodzi?
To już było, to już było, to już było.
A to w sensie ja uważam, że w ten sposób obrazili twoją żonę. Bo słyszałeś, co powiedzieli, czy nie? No bo powtórzyli.
Nie, nie.
Masz, Arek, na tyle...
Trzeci raz UPM-u.
Stary, no przecież powtórzyłem, że performance, który zrobił Marcin Najman, to jest właśnie Mateusz.
Ale on nie rozumie, o co chodzi.
Że uprawiał seks z pana żoną i powstał Mateusz po prostu.
Brawo!
To jest tak tanie jak ostatnie zdjęcie mojej mamy, które Alan przyniósł na ważenie. <laughs> To jest tak kurwa słabe.
Ja może tak, bo Tańcula już, Tańcula ma taki sposób,
Taki, jaki.
taki obleśny, obrzydliwy sposób insynuacyjny.
O
I Tańcula się w ten sposób, próbując nie być nigdy o niczym oskarżony, bo on też oskarżał swoich kolegów o branie sterydów, insynuował, że moja żona była prostytutką. On tego oczywiście nie robi wprost, tylko robi to w ten sposób.
Jacku, czy już, czy już?
Słuchajcie,
Bo jak jest źle, to ja mogę Jacku, czy nie?
Chyba trzeba zastrzec.
panie Wardęga, jeżeli to tak ma wyglądać, to ja...
Doktorze Tomaszu?
Jeżeli on mi wchodzi w co drugi, próbuje się rozwinąć.
Dajmy jeszcze chwilę, doktorze.
Dobra, dajmy dokończyć panu Jackowi.
Tak, dajmy dokończyć Jackowi. Ja też, chłopaki, mam do was pytanie, bo z jednej strony krytykowaliście wystąpienie Jacka na Cage'u, a teraz robicie jednak to samo.
Czyli?
Czyli?
Czyli pomawiacie, że jego syn nie jest jego synem, nie macie na to żadnych dowodów, robicie to w formie żartu. Ja rozumiem, że jest to odegranie się, że jest to forma zabawy, ale tak, żeby, wiesz, nie być go, żeby no, jakoś, żeby być konsekwentnym, z jednej strony coś krytykujecie, a później robicie to samo.
Żeby co znowu?
Czy taktyka ząb za ząb jest odpowiednia i czy to nas doprowadzi do tego, że
Mój
Nie,
wszyscy zrozumieją?
drogi, przecież...
taktyka, ty zacząłeś i zobacz, jak to jest, mądralo, jak byłeś taki kurwa mądry i jeszcze małe dziecko stygmatyzowałeś, więc teraz zobacz, jak to jest.
Tak. A tutaj to dziecko jest troszeczkę większe i myślę, że sobie nie obrazi się.
Nie mądrzejsze, ale większe.
Tak.
Otóż tak, otóż tak. Otóż tak, dla wyjaśnienia, nikogo nie stygmatyzowałem, udostępniłem materiały szeroko znane Wykopu.
Ja mogę chwilę?
Jeżeli Wykop uznał...
My również na wykopie też jest Najman.
Chwila, chwila. To ja rozumiem, że nie ma, że takich dwóch przygłupów jak wy nie ma prawa ani nie ma możliwości dostąpienia zaszczytu rozmowy ze mną, więc ciągle rozmawiacie o mnie. 80% waszego kontentu jest oparte o mnie. Ale...
No bo to się najbardziej klika.
No.
Te dwa smrody to dobrze.
Tak samo jak historie o Trynkiewiczu też się klikają.
Te dwa smrody przecież dobrze o tym wiedzą.
Ja mam, chłopaki, do was jeszcze pytanie
Dobra.
Głupi i
odnośnie...
Ale ja może skończę z żoną, dobrze?
głupszy.
Bo to jest właśnie ta metoda
Okej.
Ja może zaśpiewam, bo...
insynuacyjna Tańculi. Tańcula robi taki manewr, siedzi z tym drugim i mówią, słuchajcie, oczywiście, żeby dla jasności, ja żonę poznałem, kiedy miała 18 lat i to jest oczywista bzdura. Nie są w stanie mnie te śmiecie urazić, ani mojej żony również, ale robią taki manewr. Ty słyszałeś, co tam o przyszłości żony Murańskiego? Ty, no ja coś słyszałem, a gdzie tam? No na rok się tego trzeba szukać.
Nic takiego nikt nie mówi.
Po czym, to jest rozmowa w sobotę przed południem, po czym po południu w sobotę pojawia się fejkowa, zhakowana i oczywiście podrobiona na tym słynnym zdjęciu pobranym z Instagrama mojej żony, profil fejkowy mojej żony na profilu prostytutek.
Tak, już.
No,
Znaczy, panie Jacku...
Czy to jest dobre?
Ale przecież...
To kwestia...
Aha, i po tym zdjęciu Roksę zamknęli, tak?
Kwestia... Nie, nie. Ja mówię... Nie,
Tak!
Tak, to po dodaniu tego zdjęcia zamknęli Roksę.
Tak! Tak! Niestety tak! Było wiele skarg! Dobra, ja mogę sekundę, bo potrzebuję naprawdę sekundę, bo mamy coś jeszcze w planie, bo ja chciałem, bo pan Jacek całkiem na poważnie ostatnio nas tu uraczył, mówił, że listem do carycy, a to się okazało otworem literackim, bo to nie był żaden list carycy.
Mi się wydaje, panie Jacku, że...
Oczywiście, to od razu dementuję.
Ale demontuj co chcesz, a demontuj.
Oczywiście, że jest to autentyczny dokument historyczny wykorzystany przez literata, przez pana Łysiaka.
Tak.
Jest to źródło historyczne, to dla jasności, bo to a magister nauk politycznych, absolwent Wydziału Nauk Społecznych i Filozofii Uniwersytetu
Profesor doktor habilitowany Jacek. Dobra,
Doktorze Tomaszu, zastrzyk, zastrzyk.
Wrocławskiego. Jeżeli, nie przerywaj mi, nie przerywaj
Zastrzyk.
chyba już trzeba.
mi non stop.
Chyba trzeba.
Jeżeli już mnie próbujesz obrazić brakiem mojego wykształcenia.
Ej, słuchajcie, kochani, może zaśpiewamy ładnie. Cała Polska śpiewa z nami, wypierdalać z muranami.
Wypierdalać z muranami!
Cała Polska śpiewa z nami, wypierdalać z muranami. Cała Polska śpiewa z nami, z
Dawaj, dawaj jeszcze.
Wypierdalać!
Uważam...
muranami.
Dobra.
Ja tutaj widzę 10% idiotów, 90% statecznych, normalnych ludzi, także nie udało się tańcula.
Dobrze, dobrze, fajnie. A jeżeli tym dwóm gównojadom chcieli nas tutaj ukorzyć
Ukorzyć.
tym tekstem o mamie i gdzieś tam jakiś dać pstryczka, no to wam się kurwa nie udało, bardzo nam przykro.
Ja mam, chłopaki, do was pytanie. No zaraz ci dam głos, będziesz mógł się rozwinąć i sobie powiesz, co tam będziesz chciał.
Ja nawet nie głos, tylko ja przygotowałem odpowiedź, bo mówię, Jacek ostatnio nas uraczył świetnym utworem literackim. Ja chciałbym się odwdzięczyć. Mamy dla Jacka piosenkę. Zapraszamy piosenkę.
Czytam wam bardzo krótki list carycy Katarzyny do ambasadora Rosji w Warszawie zaraz przed zaborami.
Jest znowu.
Po co? Po co? Istnieją różne narody, a w różnych narodach istnieją też różne przygody. Na przykład ta, gdy Jacek opowiada różne opowieści dziwnej treści, to się w głowie mej nie mieści. Może Tomek wam to streści, skąd wziąłeś ten zajebisty list? Na publice fejmie słychać tylko gwizd. A może czas? Ktoś tu myśli, że cię słucha, e? Jacek, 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 to jest Wacek, co synowi ja jak gniótł w telewizji nawet mógł. Co jest grane, toż to cud, lecz na fejmie proszę cię, weź stary uspokój się. Przeczytałeś jakiś list, wyzywasz wszystkich od pil. Już każdy dosyć pierdolenia ma. Masz szalonego tu reportera. I zamiast czytać długie listy ci, wpierdol dostaniesz dziś ty.
Tego się nie spodziewałem, Sylwek.
Ja szczerze powiedziawszy, mam nadzieję, że widzowie słyszeli, no bo ja nie miałem odsłuchu i nic nie zrozumiałem.
Też słabo słyszałem.
No właśnie tutaj nie było nic słychać.
I nie wiadomo, jak się odnieść. Nie, chłopaki się pewnie nie odniosą.
Więc ja teraz tylko siedzę i myślę na tym, że jestem na linii strzału.
Bo nie wiem, wy chłopaki coś, jakieś słowa No właśnie, tak.
Nie, bo nic nie zrozumiałem.
A to Jacku nie dziwne, jak zwykle.
Podobnie jak pan Wardęga i podobnie...
Ty akurat, Jacek, jak zwykle.
Ale podobnie jak tutaj kolega Dubiel i pan Wardęga niczego.
A to on po prostu nie usłyszał, a ty nie zrozumiałeś, a to jest zupełnie co innego.
Chciałbym na chwilę przejść do Kacpra i do Marcina. Trochę jestem, przyznam się, zaskoczony, że
Siemanko.